Jest środa, dwudziestego pierwszego września, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Marcin Mańka. Zaczynamy losowania gier Lotto. Wygrana w grach, wygraną w grach Lotto można cieszyć się wspólnie z przyjaciółmi, rodziną lub znajomymi. Do tego potrzebne są kupony cząstkowe. Grając w ten sposób, każda osoba posiadająca kupon cząstkowy jest uprawniona do odebrania części wygranej wskazanej na kuponie. Opcja dostępna jest wyłącznie w punktach Lotto. A skoro mowa o wygranych, to chciałbym pogratulować graczowi Lotto, który wczoraj w Wieliczce wygrał ponad pięć milionów trzysta tysięcy złotych. A to oznacza, że w kolejnym losowaniu pula na wygrane pierwszego stopnia wyniesie gwarantowane dwa miliony złotych. A osoby, które marzą o tytule Lotto Milionera, zachęcam do gry także w Lotto Plus. To tylko złotówka więcej, a do wygrania jest gwarantowany milion złotych. Zapraszam do punktów Lotto i na lotto kropka p l. A od dzisiaj, typując dziewięć liczb w Multi Multi, wygrane zostają powiększone o pięćdziesiąt procent. Promocja potrwa do soboty, warto wejść do gry. A ja już teraz zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. trzynaście, siedemdziesiąt siedem, dwadzieścia cztery, dziewięć, siedemdziesiąt dziewięć, jeden, osiem, siedemdziesiąt dwa, piętnaście, czterdzieści pięć, dwa, pięćdziesiąt, czterdzieści cztery, trzydzieści siedem, trzydzieści cztery, sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt jeden, dziewiętnaście, pięćdziesiąt dziewięć. Liczba pięćdziesiąt dziewięć jest plusem. Warto spróbować swoich sił w Mini Lotto. Pojedynczy zakład kosztuje zaledwie złotówkę i pięćdziesiąt groszy, a wczoraj grający przez internet sięgnął po ponad trzysta dwanaście tysięcy złotych. Gratuluję i zapraszam do gry.
W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. trzydzieści sześć, dwadzieścia sześć, jedenaście, jeden, dziewiętnaście. sto tysięcy, a nawet dwa miliony złotych. Tyle właśnie można wygrać w Superszansie. Najpierw jednak należy aktywować numer, który znajduje się na kuponach wybranych gier. Koszt aktywacji to tylko dwa złote. A oto numer Superszansy. pięć, trzy, sześć, jeden, cztery, pięć, jeden. Gratuluję wygranych. Kolejny numer Superszansy poznamy już jutro o godzinie czternastej. Każdy z zakupionych losów kaskady posiada niepowtarzalną kombinację liczb, a jeden los to aż dwie szanse na wygraną wartą dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Powodzenia. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule, bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. trzy, osiemnaście, sześć, trzynaście, cztery, czternaście, dwadzieścia, dziesięć, dziewiętnaście, siedemnaście, dwadzieścia jeden, dziewięć. W sierpniu pewien szczęśliwy gracz w Polsce zdobył rekordową wygraną ponad dwieście trzynaście i pół miliona złotych w Eurojackpot. A już w najbliższy piątek zagramy o sto dwadzieścia milionów złotych. To dobry moment, aby przypomnieć sobie zasady gry. Do wytypowania jest pięć liczb z pięćdziesięciu i dwie liczby z dwunastu. Liczby można typować samemu lub grać na chybił trafił. Zapraszam do gry w punktach Lotto i na lotto kropka p l. W Ekstrapensji do wygrania jest pięć tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat, a zwiększając stawkę można wygrać nawet pięćdziesiąt tysięcy złotych miesięcznie i przez dwie dekady. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie.
dwadzieścia dziewięć, dziesięć, trzydzieści jeden, szesnaście, trzydzieści cztery. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapensji jest liczba cztery. W Ekstrapremii do wygrania jest sto tysięcy złotych od ręki. Warto dopłacić złotówkę do zakładu Ekstrapensji i zagrać o Ekstrapremię. Losowanie już za chwilę. Zapraszam. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejne ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowania. sześć, trzydzieści dwa, trzydzieści jeden, dziewięć, dwadzieścia sześć. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapremii jest liczba cztery. Na koniec wrócę jeszcze do kuponów cząstkowych. Taki kupon jest jedynym dowodem udziału w grze i tylko jego okazanie pozwala wypłacić wygraną. Warto go trzymać w bezpiecznym miejscu. Ja mówię już dobranoc, a wyniki losowań znajdą Państwo na stronie lotto kropka p l. Natomiast jutrzejsze losowania Multi Multi i Kaskady o godzinie czternastej poprowadzi dla Państwa Mateusz Kaczmarek. Bardzo dziękuję za to spotkanie. Jutro, to też ważne, poznamy też o czternastej pierwszy numer Super Szansy. Dziękuję za to spotkanie, życzę Państwu miłego wieczoru i do zobaczenia.
Zagraj w gierki, wygraj w gierki.
Reżyserki grają w gierki.
Architekci.
I kelnerki.
Już wygrali dzisiaj w gierki, sklepikarze.
I trenerki.
Stówka leci do fryzjerki.
Pięćdziesiątka do kasjerki.
Gierek Lotto, wybór wielki, więc natychmiast zagraj w gierki.
Graj w gierki Lotto w aplikacji mobilnej i na lotto kropka p l. Wygraj nawet półtora miliona złotych.